Do wykonania podłożeń w rogach potrzebne będą materiały, szpilki, centymetr, linijka, igła i nitka do fastrygi, igła i nitka do szycia ręcznego, kreda krawiecka, nożyczki. Zapas na podłożenie i zapas lub odszycie brzegu rozcięcia czy zapięcia musimy obrzucić ściegiem zygzakowym lub overlockiem. Rogi szyte ręcznie. Na linii podłożenia materiał zawijamy pod spód na odpowiednią szerokość i fastrygujemy blisko linii brzegu. Następnie zawijamy pod spód i fastrygujemy zapas lub odszycie brzegu, rozcięcia czy zapięcia. Jeżeli mamy bardzo grubą tkaninę, to przed zawinięciem zapasu lub odszycia brzegu, zapas na podłożenie na odszyciu przycinamy na szerokość około 1 cm. Teraz zawijamy zapas lub odszycie, fastrygujemy, zaprasowujemy i przyszywamy ręcznie na podłożeniu. Wypruwamy fastrygę i przyszywamy podłożenie ręcznie ściegiem krytym lub na maszynie. Odszywane rogi. Odmierzamy i zaznaczamy fastrygą linię podłożenia. Odszycie lub zapas szwu wywijamy na wierzch, prawą stroną do środka i przyszywamy wzdłuż zaznaczonej linii podłożenia. Zapas na odszyciu przycinamy na szerokość 1 cm i ścinamy róg zapasu podłożenia. Przyszyty róg wywijamy na prawą stronę. Zapasy brzegu rozcięcia czy zapięcia i zapas na podłożenie fastrygujemy pod spód. Prasujemy brzegi. Teraz możemy przyszyć podłożenie na maszynie lub ręcznie ściegiem krytym. Rogi kopertowe. Fastrygą zaznaczamy linię podłożenia i brzeg rozcięcia. Zapas na podłożenie zawijamy pod spód i kredą krawiecką zaznaczamy brzeg zapasu na podłożenie na zapasie rozcięcia czy odszycia. Rozkładamy. Teraz zapas rozcięcia czy odszycia zawijamy pod spód, brzeg zaznaczamy kredą krawiecką na zapasie na podłożenie. Rozkładamy. Rysujemy linię prostą łączącą te dwa wyznaczone wcześniej punkty. Róg materiału składamy tak, aby narysowane linie pokryły się. Najlepiej będzie to sprawdzić, wbijając igłę z nitką i sfastrygować ten kawałek. Pamiętajmy, że prawa strona materiału musi być w środku. Zszywamy zapasy wzdłuż zaznaczonej linii zgodnie z fastrygą. Fastrygę wypruwamy.
Na rogu obcinamy ukośnie. Zapasy przycinamy po skosie na szerokość 5 mm. Rozkładamy róg i rozprasowujemy zapasy szwów. Wywracamy na prawą stronę i zaprasowujemy zapasy podłożenia i rozcięcia pod spód. Na koniec przyszywamy ręcznie ściegiem krytym lub na maszynie. Gotowe.